Maksiu widział w kamerze? Kto był tam w kamerze? Maksiu był w kamerze? Widziałeś przed chwilą nagranie ze sobą? No i jak się podobasz w roli aktora sobie sam? Jak się sobie podobasz? Myślisz, że nadawałbyś się na deski teatru? Czy raczej do jakiejś telenoweli? Co? Syneczku? W jakiej widzisz się aktorstwie? Teatralnym, filmowym? Chyba będziesz piosenkarzem jednak. Dzisiaj pięknie śpiewałeś babci Broni do telefonu. Babcia była zachwycona. O, tak śpiewałeś? I jak jeszcze? No, zaśpiewaj jeszcze kolejną pieśń. Arię. Och, pięknie. I jeszcze. No super. To było dosyć wysokie. No bardzo ładnie. No tak ładnie śpiewasz. Mama jest zachwycona. No i jeszcze. A, no. No proszę. Syneczku. Oj, jak rękę trzymasz, jak prawdziwy tenor. O, już nie. Ale trzymałeś. Ty chyba będziesz tenorem i będziesz na deskach opery występował. Tak? Luciano Pavarotti. Tak, ale się cieszysz. Chyba mama dobrze zgadła, tak? Będziesz? Niczym Pavarotti? Max Makowski. Tak? Zmienisz sobie nazwisko? Czy Makowski zostawisz? Czy będzie bardziej po amerykańsku? Max, Max, wtedy będzie McClowski. No piękne arie. No bardzo ładnie, synuś. Może już pójdziemy na jakieś przesłuchanie, może potrzebują do roli jakiegoś niemowlęcia. Przecież też czasami w operach się zdarza jakaś rola, że dziecko na rękach u matki. Też mogłoby zaśpiewać coś, prawda? Jakąś arię zaserwować. A ty byś już się nadawał, prawda? Na scenie, jak jeszcze by ci mikrofon dołożono, to jakbyś zaśpiewał, to uuu, cała sala biłaby brawo. Brawo, brawo, Max, Max Makowski. Yes, bis, bis. I kwiaty wyleciały na scenę. Kwiaty, tak?
Tak, a ty byś wtedy zabisował? No zabisuj. No, jak się śpiewa? O tak byś zaśpiewał? Och ty. To jakaś chyba tragiczna rola. <laughs> Sądząc po wyrazie twarzy. Teraz już jesteś zadowolony, tak? Występ się kończy, to się cieszę. A tak to się wczuwam w rolę, którą wykonuję. Tak? Tak. Jeszcze? A ile Maksiu ma? Cztery miesiące już taki artysta. Dopiero co skończył cztery miesiące, już taka sława z niego rośnie. Taki drugi Pavarotti. Tak? No śpiewamy. Proszę bardzo, synuś. Śpiewaj, synku. Nie krępuj się, śpiewaj, póki masz możliwość. I to w pozycji, proszę państwa, leżącej. Pięknie! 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 O jak pięknie! Zaśpiewaj jeszcze, synuś. No. No wyciągaj, wyciągaj, no. O! Po kim nie masz taki talent? Chyba po mamie. <laughs> Tak? Śmieszku.
O, o, cały pierwszy akt nam zaraz odśpiewasz. Śmiejesz się z mamy? Śmiejesz się z mamy? No wiem, że ty lepiej potrafisz. O, o. Prąd wysiadł. Burza będzie na dworze. Zobacz, jak ciemno. Oj, tu akurat to jasno się wydaje, ale są... O, o, o. Teraz może widać czarne chmury nad Wooddale. Będzie padało. Był upał w dzień, tak? Prawie czterdzieści stopni Celsjusza. To teraz będzie lało jak z cebra po burzy, tak? Ojejku, nie, jutro będzie znowu świeciło słonko. <laughs> Tak, po burzy zawsze jest słońce. Po nocy zawsze jest dzień. To była pożegnalna aria, tak? To papa, papa, zrób papa wszystkim swoim fanom. Fani Maxa Makowskiego, czteromiesięcznego tenora. Tak? Pa, pa! Do zobaczenia wkrótce!